Witajcie w drugiej części Oskar, bo tamte po prostu nagrywanie to była pierwsza część, a teraz druga części odcinek. Oskar wkurzony na jedynkę. No dobra, co tu pisze, bo za bardzo nie umiem czytać, ale poczekajcie. O! Tu pisze o cenach, ale tam nic o mnie nie pisze, więc muszę się gdzieś dostać, muszę się gdzieś dostać i muszę kogoś. Halo, może tu ktoś jest? Halo, przecież tu. Ej, właśnie, może te ochroniarze wiedzą. Zaraz, tylko gdzie oni są teraz? O, tu. Co? Są nowi. Co tu się dzieje? O, cześć, ty nie wiesz przypadkiem, gdzie jest nauczycielka? Wiem, po prawej, ale ty kim jesteś? Ja jestem nauczyciel, znaczy ja nie wiem, kim ja jestem, ale nieważne. Uj, przepraszam cię bardzo. Wy też nie możecie wiedzieć, gdzie ja jestem, bo nie majesz mnie. A tak, a tak. Ej, poczekaj, poczekaj, porozmawiajmy. No nie gilgotaj mnie, nie gilgotaj mnie, bo mnie gilgota, znowu mnie ten gilgota, ten mnie, a gilgota mnie. A, nie gilgotaj mnie. Nie gilgotaj mnie, nie gilgotaj mnie, powiedziałem. Dobra, ten mnie nie gilgota. Ten mnie przestał gilgotać. Kto mnie jeszcze gilgota? Kto mnie jeszcze gilgota, powiedziałem. To mnie jeszcze, tu mnie gilgota ktoś, tu mnie jeszcze ktoś gilgota. Nie gilgotaj mnie. Nie gilgotaj mnie, powiedziałem. U, nie gilgotaj mnie. U. Nie gilgotaj mnie. Już mnie przestał gilgotać, ale zaraz kolejnego będzie. Okej, nie ma już nikogo. Super. Idziemy stąd. Po prostu mam dosyć tego. Muszę znaleźć tą nauczycielkę, ale jej nie znajdę, bo chyba jej tu nie ma, ponieważ ten pan mówił po prawo, ale skąd wiem, gdzie to jest prawo, a gdzie lewo? Skaczemy. Ping. I ping, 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 ping. Bam, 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 bam. Ej, pu! Oj, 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 oj. Auć. Oj, ktoś dzwoni. Poczekajcie, ktoś mi dzwoni. To dzwoniła mama. Powiedziała, że muszę iść do domu. Nie, jedzie tu! Jedzie tą ciężarówką! Oucia! Ach, kurczę, ale mnie kopnęła! A, muszę stąd uciekać! A, ouch. Przepraszam, przepraszam, bardzo przepraszam! Ouch. No więc tak, jak widzieliście, pierwszy odcinek dobrze poszedł. No, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Oskara, życie Oskara. Nara.